Pogoda, wakacje zachęcają, by wolny czas spędzać nad wodą. Do dyspozycji mieszkańców gmina Nowy Duninów oddała plażę w Soczewce. Nad bezpieczeństwem czuwają ratownicy WOPR. Plaża przeszła metamorfozę. Teraz to bardzo atrakcyjne miejsce.
W tej chwili jest przebudowana, wyremontowany pomost, dowieziony został piasek. Jest bezpiecznie, bo są ratownicy. Współpracujemy z WOPR-em. W tym roku żeśmy ścisłą współpracę nawiązali. Mamy dwóch ratowników od 1 lipca do końca sierpnia, czyli w tym okresie typowo wakacyjnym. Prognozy długoterminowe wskazują na to, że będzie dużo słońca, będzie fajnie. Dlatego też zapraszam do Soczewki na plażę, nad jezioro Soczewka.
Nad jeziorem jest również mała gastronomia. Dla tych, którzy jednak wolą wolny czas spędzić aktywnie, jest skatepark. Powstał on przy szkole podstawowej i jest ogólnie dostępny. Gmina otrzymała na jego budowę dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego. To nie koniec tej inwestycji.
Drugim etapem w tym roku już jest decyzja też samorządu województwa mazowieckiego, że otrzymaliśmy wsparcie finansowe na rozbudowę skateparku, czyli pump track. I to też jest nowoczesne rozwiązanie dla naszej młodzieży, żeby można było poszaleć trochę, tak bardziej aktywnie wypoczywać, bo młodzież potrzebuje trochę tej adrenaliny i właśnie mają tutaj zabezpieczoną przez samorząd gminy Nowy Duninów na terenie szkoły podstawowej w Nowym Duninowie właśnie pump track, który niebawem powstanie.
Koszt inwestycji to ponad 200 tysięcy złotych. 50% pochodzi z dofinansowania z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego. Inwestycja powstanie jeszcze w wakacje.
Już 13 lipca w Nowym Duninowie odbędą się regaty żeglarskie po raz 17 o Puchar Marszałka Województwa Mazowieckiego, 19 o Puchar Starosty Powiatu Płockiego i po raz 24 o Puchar Wójta Gminy Nowy Duninów. Impreza co roku przyciąga sympatyków żeglarstwa, ale nie tylko, bo jak zapewnia wójt gminy, każdy znajdzie tu coś dla siebie. W tym roku w zupełnie nowych warunkach.
Rzeczywiście jesteśmy przygotowani. Port zmienił swoje oblicze, został odnowiony. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy pomogli w odnowieniu tego portu społecznie, bo koledzy z klubu Fala, Stowarzyszenia Sportowego, który działa na naszym terenie, zaangażowali się mocno w odnowę tego portu społecznie i za to im bardzo, bardzo dziękuję, bo dzisiaj wszyscy jesteśmy dumni i cieszymy się, że jest takie miejsce właśnie w Nowym Duninowie, do którego warto przyjechać.
W tegorocznych regatach wystartuje około 70 jednostek, nie tylko z Mazowsza, ale także m.in. z Gdańska.
One mają coraz szerszy wymiar, stają się prestiżowe regaty, flagowa impreza promocyjna zbiornika włocławskiego na terenie gminy Nowy Duninów i coraz więcej uczestników właściwie z całej Polski, bo głównie to są uczestnicy tutaj z północnego Mazowsza, ale również i przypływają do nas załogi z Gdańska, z województwa łódzkiego. Także jest to impreza o charakterze krajowym.
Program imprezy jest bardzo bogaty. Prócz regat zaplanowano konkursy dla najmłodszych, paradę motocykli, pokaz WOPR, ale również koncerty zespołu Rivers, Cristiano i Roman. Gwiazdą wieczoru będzie zespół Defis. Wieczór zakończy pokaz sztucznych ogni. Patronat medialny nad regatami objęło infoPłockTV.
Zapraszam 13 lipca do Nowego Duninowa mieszkańców Mazowsza, powiatu płockiego, gminy Nowy Duninów na niezapomniane wrażenia, bo takowe na pewno będą miały miejsce tutaj w Nowym Duninowie. Wypoczynek, świetny relaks z całymi rodzinami. 13 lipca Nowy Duninów.